Siemanko, K O Z I K z tej strony, HANDLUJTYM, czyli z życia handlarza samochodami używanymi. Lecę właśnie do siebie i pokażę Wam trzy samochody, nie jeden, nie dwa, ale trzy, które ostatnio przyprowadziłem do mnie w celu dalszej sprzedaży na tak zwany handel, czy też jak ja to mówię i staram się to wprowadzać do życia codziennego, flipa samochodowego. Czyli trzy auta, które ostatnio do mnie trafiły i co je łączy? Bo jest jedna rzecz, która łączy i spina taką klamrą, jest wspólnym mianownikiem dla tych trzech samochodów. A jest to to, jak one do mnie trafiły. Także lecimy z tematem. I ciach, tak na mega szybkości. Sztuka pierwsza Renault Clio, sztuka druga Scenic i tamto E czterdzieści sześć. Przede wszystkim to, co widać, to łączą je tablice rejestracyjne, bo wszystkie są tutaj lokalne. I lecimy z tematem. Clioweczka tak się prezentuje. Ona jest taka najczystsza, z tego względu, że miała dziś sesję fotograficzną, czyli sesja foto typowo do ogłoszenia, bo mam nadzieję, że dziś bądź też jutro wystawię ją już na sprzedaż. Tak wygląda, dwa tysiące trzeci chyba rok, jeden dwa, benzyna i jakieś sto siedemdziesiąt tysięcy przebiegu, coś koło tego. Tak wygląda w środku. Taki dywanik sobie jeszcze wrzuciłem, żeby nie upierdzielić, ale i tak upierdzieliłem, także trzeba będzie raz jeszcze go odkurzyć. Wrzucić te właściwe dywaniki. No i w sumie tyle. Czyli to Clio. Samochód numer dwa, Scenic. Scenic jest z dwa tysiące szóstego roku. On wygląda generalnie tak jak to Clio. Niczym nie odbiega, natomiast jest teraz trochę brudny, bo nim jeździłem. E, dwa tysiące szósty rok, też po korekcie lakieru, także też wygląda elegancko. jeden sześć, benzyna, gaz. Tak wygląda w środku. Też jeszcze nie ma dywaników. I też mam nadzieję, że dziś bądź też jutro już wystawię go na sprzedaż. Chociaż tu muszę jeszcze jakiś kół poszukać fajniejszych, bo tu są opony już takie nie, nie za ciekawe. Ale nie o tym. I tak wygląda to auto. Ładuję jeszcze trochę, bo postał, zasłużył na dawkę prądu. I tutaj tak, te dwa samochody, one trzy generalnie, oprócz początku tablic rejestracyjnych, te dwa łączy jakoś ta marka, tak? Jakby nie patrzeć, jest to Renault. E, Scenic ma trzysta chyba siedemdziesiąt tysięcy przebiegu. I ten, który odbiega i burzy całość, czyli B M A. B M A E czterdzieści sześć typu Gruz. Tak, bo to jest Gruzin, nie da się tego ukryć. E, dwa tysiące rok, dwa litry benzyna gaz na podwójnym wanosie, R sześć, sto pięćdziesiąt koni, czyli ten taki jeszcze prawilny silnik. Do niego jeszcze są alufelgi. W takim dość fajnym wyposażeniu, no bo nie, mo-, nie ma co ukrywać, wyposażenie ma spoko, natomiast cała reszta niestety już nie jest tak spoko.
Ksenon ze spryskiwaczami. W środku on wygląda taki zajechany. Naprawdę, bo ten samochód służył jako auto robocze, także jak, jeśli go ogarnę i jeśli jako tako będzie wyglądał, no to spoko, ale tutaj jakby nie liczę na jakiś super hiper zarobek. Sport Zice, czarny sufit, lusterko fotochrom, Multitronic, a klimatyzacja nawet chyba działa, podgrzewane fotele, no tak wygląda ten samochód. I jako ciekawostka, co go łączy z tym Scenikiem, on jest też zasilany gazem i benzyną. I o ile w Sceniku przebieg to trzysta siedemdziesiąt tysięcy, no to tutaj mamy prawie czterysta. Czyli one tym przebiegiem gdzieś są zbliżone. Ale nadal B M A, Clio, które ma niski przebieg, i Scenic. I co łączy te trzy samochody? Oprócz tego, bo jeszcze takim małym łącznikiem jest to, że do każdego z tych aut mam dość obszerną dokumentację, e, książki serwisowe, jakieś tego typu gadżety. Chociaż akurat w B M-ie, no to niestety, no tej B M-ie nic nie pomoże, tak? No to jest Gruzin, ale te dwa są ładne. Co je łączy? Ta auto laweta to jest łącznik, łącznik pomiędzy Clio, B M-ą i Scenikiem. No i z jednej strony nie jest to nic dziwnego, bo mam tą lawetę, tak, czyli mogę sobie samochody na niej przywozić, ułatwiać sobie życie. Natomiast tutaj, do tego miejsca docelowego, Clio przyjechało na własnych kołach, bo to było bardzo bliska odległość, ja miałem drugiego kierowcę, czyli nie było żadnego problemu z transportem. Natomiast B M A i Scenic, z racji tego, że jechałem po to sam, faktycznie przyjechały na lawecie. Ale ta laweta, dokładnie jej tutaj najazd, to jest miejsce, na którym każdy z tych samochodów, B M A, Clio i Scenic, były już wcześniej dwa razy. Nie raz, ale dwa razy. A więc tak, każdego, jeżeli chodzi o poprzednich właścicieli tych samochodów, no to każdego z nich znałem już wcześniej. Natomiast jeżeli chodzi o B M K, no to to samochód mojego kolegi, Scenic można powiedzieć, że rodzina, a Clio, no znajomi znajomych, o w ten sposób. I teraz tak, pierwszym samochodem, który trafiło na najazd tej lawety, było właśnie to Clio. Jakieś cztery lata temu, czyli praktycznie zaraz po kupnie przez poprzednią właścicielkę tego samochodu, tej renówki, coś tam się stało. Nie pamiętam dokładnie, co to było, ale wiem, że po prostu wezwany byłem ja, jako laweta, czyli pomoc drogowa. Zapakowałem ten samochód, zawiozłem do takiego serwisu zajmującego się typowo marką Renault i nawet nie pamiętam, o co tam wtedy chodziło. Drugi raz, po pół roku, ten sam samochód trafił na ten sam najazd.
Tutaj przy Krajowej Szóstce i tutaj była już awaria ładowania, coś było z paskiem od alternatora, coś takiego i też zawieziony został do tego samego serwisu. B M A. B M A trafiła też tu dwa razy, z czego ostatnio, teraz mamy marzec, a ostatnio to był chyba sierpień, bądź też początek września i też chodziło o ładowanie, bo pasek wielorowkowy szlak trafił totalnie. Wiem, że go wtedy pomieliło tak dość konkretnie i samochód stał sobie fajnie na... Gdzie on stał? Na wysepce, na wysepce autobusowej i stamtąd go odbierałem. I wcześniej, jakoś tam dwa lata wstecz, coś też się działo, to była bodajże e, awaria termostatu, coś takiego. Czyli te dwa auta dwa razy jechały na tej lawecie, zanim trafiły do mnie na sprzedaż. Co do Scenika, identyczna historia. Raz też było coś z ładowaniem, a drugi raz nie mam pojęcia. Natomiast też dwa razy wiozłem ten samochód do warsztatu. No i teraz tak, możecie spytać, czy to jest jakiś, jakiś fatum, może coś nie tak z tymi samochodami. No nie, no to są normalne rzeczy, bo zwłaszcza jeżeli chodzi o takie eksploatacyjne rzeczy typu e, pasek. No pasek może siąść w każdej chwili, ja cały czas to mówię, cały czas jakoś uczulam ludzi, że paski to jest po prostu trochę gumy. Szlak może je trafić zawsze. A wiecie, co się dzieje, jak guma pęknie, nie jest fajnie. No i tak, to właśnie łączy te trzy samochody, bo to jest tak, taki trochę fun fact, bo mm, jak rozkminiłem, że trafiły do mnie trzy samochody, które kiedyś właśnie wiozłem na lawecie, no wydało mi się to jakoś takie interesujące, nawet dla mnie, bo no nie spodziewałem się, że te samochody kiedyś do mnie trafią, bo B M K akurat mogłem kupić już dwa miesiące temu chyba, jakoś tak. No o Sceniku mowy nie było. Jeżeli chodzi o Renówkę, no to w ogóle taki mega fart, bo ona do mnie trafiła tydzień temu i tydzień temu też mój dobry kumpel sprzedał samochód pod tytułem Suzuki Swift na takim naprawdę konkretnym wypasie, samochód jego żony, właśnie właścicielce tego Clio. I to tak można powiedzieć za moim pośrednictwem, a dokładnie za pośrednictwem Instagrama. Oni kupili Swifta, ja odkupiłem Clio i tak też to auto do mnie trafiło. E, czyli jakie są wnioski? Wnioski są takie, że trzeba rozmawiać z ludźmi. Po prostu jeżeli chcemy pozyskiwać takie samochody, warto dać jakiś namiar, zostawić, ewentualnie em, napomknąć, że jesteśmy w stanie odkupić, że zajmujemy się też handlem samochodami. No tu w przypadku tych trzech samochodów no, trochę inaczej, bo jak mówię, ja znałem wcześniej każdą, każdego z właścicieli tych samochodów, e, więc też oni wiedzieli, czym ja się zajmuję i też poniekąd pewnie wiedzieli, gdzie się odezwać w, przypa- w przypadku chęci sprzedaży tego auta. Ale taki lifehack dla osób, które próbują e, jakoś zaistnieć w tym handlu samochodowym. Rozmawiać, rozmawiać, mówić i może akurat uda się trafić na jakiś fajny samochód. Także tak na szybko. Dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego. Hej!